Trzeba umieć kochać życie, nawet jak to życie nie kocha nas. Tekst piosenki. Niektórzy może kojarzą ten tekst, inni powinni go sobie wygooglować. Powtórzę jeszcze raz. Trzeba umieć kochać życie, nawet jak to życie nie kocha nas. I to jest podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Ja się nazywam Michał i zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka. Także tekst dość nowożytny z piosenki hip-hopowej, rapowej, ale idea starożytna. Amor fati, czyli miłość losu, miłość do losu. Pokochać swoje przeznaczenie i nim żyć. Jung mówił coś takiego, że dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będziesz nazywać to przeznaczeniem, a to będzie kierować twoim życiem. I trochę tak jest, że często rządzą nami nieświadome rzeczy, nieświadome myśli, nieświadome emocje i zachowujemy się w sposób reaktywny, automatyczny, czyli takie trochę nieświadome zachowania. Tylko samo uświadomienie sobie tego, co robię, dlaczego to robię, co czuję, dlaczego to czuję i co myślę. I czasami dlaczego to myślę, tak myślę, jeszcze nie zapełnia nam kontroli. Znaczy, daje nam kontrolę nad tym, nad czym mamy kontrolę, czyli nad swoimi reakcjami, nad sobą. I do tego powinniśmy dążyć, ale tak naprawdę to jest może 5, może 10% kontroli nad wszystkim, co się dzieje w naszym życiu. I ostatnio z Klaudią oglądaliśmy film, na pewno go kojarzysz. Znaczy na pewno, tak myślę, że słuchaczu, słuchacz to go kojarzysz, Atlas Chmur. I tam jest taka kwestia, że nasze życie nie należą do nas, należą do ludzi, którymi się otaczamy, których spotykamy na swojej drodze. I też coś w tym jest, bo zobacz, że jesteśmy istotami społecznymi. I tutaj wiążąc trochę te kilka wątków, które otworzyłem, jeżeli pokochasz życie, to musisz zaakceptować swoje środowisko, żeby to zrobić. Bo jeżeli nie akceptujesz swojego środowiska, osób, z którymi się otaczasz, jeżeli ktoś ci nie pasuje na przykład w pracy, jeżeli masz jakiś konflikt w rodzinie, to ciężko ci będzie pokochać życie. Jeżeli zaakceptujesz to, czego nie jesteś w stanie zmienić, zwłaszcza w innych ludziach, to paradoksalnie może się okazać, że to się zmienia. Zmienia się na pewno twoje postrzeganie tego.
I jak to ćwiczyć, jak to robić? Trzeba zacząć od takiej samoświadomości. Przede wszystkim spojrzeć na swoje zachowania i pomyśleć, dlaczego się zachowałem w taki, a nie w inny sposób. Dlaczego moja reakcja była taka, a nie inna. I kiedy dowiemy się, co się kryje za naszymi zachowaniami, możemy przejść do naszych uczuć, do naszych emocji, do tego, co się dzieje w naszym ciele. Według terapii Gestalt w ogóle zaczyna się od doznań w ciele. Cały cykl doświadczenia zaczyna się od tego, co czuję w swoim ciele. Na przykład mogę czuć w swoim ciele zaciśnięty żołądek, zaciśnięte gardło, interpretować to jako strach przed przemówieniem publicznym, albo strach przed odezwaniem się przy rodzinnym stole, bo jest ten wujek, ciotka, czy kuzyn, czy ktokolwiek, kto krzywo na mnie patrzy i mnie w jakiś sposób osądza. A być może jest to nawet jakiś mój rodzic, matka albo ojciec. I krępując się, wyrażać siebie, kiedy krępujesz się, żeby wyrażać siebie przy najbliższych, którzy teoretycznie powinni być najbliżsi, to ciężko jest pokochać ten los, ciężko jest go zaakceptować, ale kiedy zaakceptujesz, że te osoby mogą nie akceptować pewnych rzeczy w tobie, to robi się wokół twojego problemu trochę lżej. Mam nadzieję, że nadążasz. Kolejną rzeczą, która pomaga zaakceptować, pokochać los, to świadomość, że możemy sobie dobierać swoje środowisko. Oczywiście nie zmienisz rodziny, z której się wywodzisz, z której pochodzisz, ale możesz zmienić to, z jakimi ludźmi się otaczasz wokół, wybrać, jakimi ludźmi się otaczasz. I to jest naprawdę niezwykle istotne, bo niektóre źródła mówią, że 8, a inne źródła mówią, że 5 osób z naszego najbliższego otoczenia, to jesteśmy sumą tych osób. I teraz pomyśl w kontekście swojej pracy. Czy twoja praca sprawia, że się rozwijasz, że chcesz w ogóle pracować? Oczywiście odezwie się część osób, że praca nie jest po to, żeby się dobrze bawić, tylko po to, żeby przynosić pieniądze do domu. Okej, ale czy twoja praca jest rozwojowa? Czy twoja praca daje ci satysfakcję, czy czujesz się wypalony, wypalona? Może nie możesz zmienić swojej pracy ze względu na jakieś zobowiązania i tak dalej, ale może możesz zmienić swój stosunek co do pracy. To też jest jakaś opcja. Może potrzebujesz wytchnienia, potrzebujesz odpoczynku.
Może twoje ciało jest zmęczone, rozkojarzone razem z twoim umysłem. I potrzebujesz pasji, która pomoże ci iść dalej i się nie wypalać. Pasja to jest jedno z tych rzeczy, która pomaga pokochać los, pokochać życie. Bo nawet jeżeli praca nie jest do końca taka, jak potrzebujesz, to możesz znaleźć zaspokojenie swoich potrzeb w pasji czy w relacji romantycznej. Bo ogólnie życie składa się moim zdaniem i tylko moim z takich czterech głównych obszarów, a właściwie nawet pięciu. Te pięć głównych obszarów to zdrowie, relacje, finanse i kariera, pasja i lekki stan. O ile te cztery są oczywiste, to piąty to jest umiejętność bycia w tu i teraz z łagodnym optymizmem. A żeby doceniać to, co się ma, potrzebujesz ćwiczyć. W ostatnim odcinku mówiłem o tym, że należy wystawiać się na trudne rzeczy. Teraz dodam jeszcze, że nie chodzi o to, żeby cały czas zapieprzać, żeby cały czas przekraczać kolejne granice. Bo mamy coś takiego jak strefa komfortu, z której warto wychodzić, ale jest też strefa paniki. Czyli kiedy przekroczysz jakąś kolejną granicę, możesz poczuć się, że nie masz kontroli. Dlatego warto mieć to bezpieczne miejsce i osadzenie w takich rzeczach z tych właśnie pięciu obszarów, z tych czterech podstawowych i z lekkiego stanu. Bo kiedy masz oparcie albo w zdrowiu, w swoim zdrowiu i formie, albo w relacji jakiejś, albo w pracy i karierze, albo w pasji, to wtedy czujesz się bezpiecznie. Ale kiedy stoisz na tych czterech nogach, masz do tego lekki stan, który spaja to wszystko, czyli obecność tu i teraz i łagodny optymizm, to twoje życie jest pełniejsze i można je pokochać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Przecież zacząłem tego tekstu, że trzeba kochać życie, nawet jak to życie nie kocha nas. I tutaj, zamykając trochę klamrą ten temat, kiedy życie nas doświadcza, kiedy czujemy, że coś idzie jak po grudzie, że ciężko, to wtedy trzeba sobie powiedzieć, okej, tak ma być. Ja wiem, że wydaje ci się, że łatwo mi tak mówić, ale mam ze sobą kryzys i wiem, że po prostu tak miało być. Kryzys mentalny, psychiczny. I dlatego rozumiem osoby, które do mnie przychodzą i mówią, że jest im ciężko w tym czy innym aspekcie swojego życia.
Ale dopóki nie zaakceptujesz tego, jak jest, nie pójdziesz dalej. Bo nie chodzi o to, żeby zaakceptować i zgodzić się na to, jak jest, tylko zaakceptować stan rzeczy. Nie wypierać jakiejś choroby, nie wypierać ograniczeń, nie wypierać wyzwań, z jakimi właśnie się spotykamy, nie udawać, że tego nie ma. Zaakceptować, że to jest i wtedy, kiedy to nazwiemy, zaakceptujemy, można z tym pracować. Czy za pomocą oddechu, mindsetu, medytacji. Wiesz, medytacja nie jest do rozwiązywania problemów, ale dzięki niej masz mniej problemów paradoksalnie, czy za pomocą pracy z podświadomością, jak NLP czy hipnoza. I żeby nie zostawić cię z samą refleksją, polecam ci zrobić ćwiczenie. Wypisz swoją obecną sytuację. Całą obecną sytuację, obecne wyzwanie, obecny największy problem, jaki masz w życiu. Po prostu wypisz na kartce, wylej z siebie to wszystko i kiedy wypiszesz ten cały problem, opiszesz go dokładnie, porwij tą kartkę i zniszcz. I zobacz, że poczujesz ulgę. A jeżeli uważasz ten odcinek za wartościowy, koniecznie podziel się nim z innymi i podziel się z nami swoją opinią co do tego odcinka. Jestem ciekaw, co o nim myślisz. Na Instagramie albo na TikToku. Nasza strona internetowa to lekkistan.pl, tam znajdziesz nasze social media. Dziękuję Ci za dzisiaj. To był podcast Lekki Stan, oddech, mindset, medytacja. Dzisiaj Michał i do usłyszenia jutro. Trzymaj się, cześć.